Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem i dzisiaj z Kermitem.
Witam.
Robimy schody do góry.
Ciąg dalszy.
Robimy schody do góry.
Znaczy ja kończę tunel, który miałem skończyć już łahohoho temu. E,
Między innymi. Ale nie był potrzebny tak bardzo, nie chodziliśmy w nim prawie.
no teraz to się zmieni.
No.
Elegancko, pięknie.
Bo przechodzimy powoli na drugą wioskę, to coraz więcej będziemy chodzić tędy.
A ty w tym w zamku chcesz robić e, wieśniaków też?
Wiesz, <laughs> zamkniętą księżniczkę zrobię. <laughs>
Bez kitu. Ale nie, tam też chyba wieśniacy będą.
Jak se wejdą, to będą.
A, na tej zasadzie.
Nie będę ich tam
Siłą brał.
targał, tam będą łóżka, tam będzie wszystko, bo jak będziemy to ozdabiać, to na pewno będą. Jak przyjdą, to przyjdą.
<laughs> Czyli ogólnie w cholerę cegiełek znowu pójdzie.
Tak.
Mam ci powiedzieć, ile mam już cegiełek wyłożonych?
A możesz.
Statystyki. Przedmioty. <laughs> Użyć? Ej, nie, to jest dramat. sto dwadzieścia sześć tysięcy.
To widzisz.
Wytworzonych mam prawie setkę.
A to ja mam ponad chyba setkę. Statystyki, przedmioty, wytworzone. Ja mam sto szesnaście tysięcy wytworzonych.
No, to jesteśmy blisko siebie. No ale to jest to, co ja śmigałem po tych murach sobie na szybko.
Tak. Imprezownię jeszcze mam po drodze.
A tam zahaczamy chyba o jakąś jaskinię.
Ta.
Ta, bo ty się o dwa przesunąłeś.
Tak, jest ona nie zaświetlona. Tą harczą.
No to tam.
Będzie trzeba jeszcze oświetlić.
Znaczy ogólnie pod sobą to mamy dwa kaniony, więc... Tam będzie zabawa, jak coś będziesz chciał budować w dół. Cudnie.
O, tu będzie coś takiego.
No właśnie widzę tam sobie u ciebie. A to ten sufit to chcesz o wiele wyżej zrobić z tego co widzę.
Na tym poziomie co teraz jest? Idzie do góry on już.
O, to spoko.
Bo tutaj dosyć wysoko było, jak się schodzi, żeby to taki efekt robiło fajny.
To co, ta nasza dziura, ta?
Tak.
<laughs>
Było na ostatnim odcinku. Jak dokończyłem po tobie balkon i to wszystko.
O, no. Tam nie dokończyłem tego.
Tak.
No i jakiej wysokości jest w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, na piątce to jest aż ten sufit. A się zastanawiałem, czemu mi tak dziwnie to się buduje.
A ten twój?
No.
No, on dosyć wysoko tam jest.
A to dobrze.
Sprzedam wungiel. W tych czasach, w tych czasach potrzebny.
Wungiel? No. Lepsze dywaniki, że tak to ujmę. <laughs>
O, lepsze, lepsze. Mniej roboty przy nim.
Ej, kapujesz, jakbyśmy to wszystko mieli przepalać węglem?
To ty. Nierealne.
To byśmy murów teraz nie zrobili nawet. Do końca.
Latałbyś po jaskiniach i szukał węgla. Zostałbyś górnikiem na stałe. <laughs>
Bez kitu, ja bym musiał cały czas zapieprzać. No ale powiem ci, że no w okolicy dwóch tysięcy kratek by się węgiel nam skończył.
Mogłoby tak być.
Bo ten resp węgla to też jest taki dwa przez dziesięć można powiedzieć.
No, zależy w których momentach.
No i od biomu to tam zależy. Ale no my mamy słaby biom pod to. Te góry z węglem są zarąbiste.
Chodziłbyś po górach.
Ja bym całą tą górę skopał wtedy. Bo to by była jedyna sensowna <laughs> opcja.
No.
A ty masz plan, jaki wystrój zrobić w środku w tym zamku, czy jeszcze nie masz koncepcji?
Mniej więcej, mniej więcej tak. Mniej więcej wiem.
I dużo tam chyba wychodzi tego, tych bloków do dekoracji.
No.
Czy nie?
Dosyć sporo.
A, nawet nie mów. Prawie tunel skończyłem, ci powiem.
To dobrze, tak jak będziesz skończysz tunel, to możesz przynieść mi ten. Schodki.
Ja ci je mogę nawet zrobić, jak masz tam z czego.
Nie mam z czego. I dwa craftingi możesz przynieść.
Um, no nie mam przy sobie drewna.
Bo ich trochę tu pójdzie tych schodków.
Powiadasz, że w cholerę jeszcze trochę?
No. Tylko jak będziesz wykładał, byś wykła- stwierdził, że wykładasz schodki, to pamiętaj, że ja kopię od razu ze ścianami tutaj.
Aha, żeby ściany też robić.
Tak.
Szkoda, że admina nie ma.
Czemu?
<laughs> Bo ma depresję.
E, tam.
No co, no ostatnio nas tak, tak, nas tak chętnie odwiedzał. Tęsknię za nim. <laughs>
On za tobą nie. <laughs>
No. <laughs> Na to wygląda. E, Admin co? Ty misiu kolorowy. <laughs> Powiem ci, że robi się wesoło.
Czemu?
Bo dotarłem do końca.
To schodki będziesz mógł wyłożyć akurat.
E, chyba ta.
No i cudnie. A tutaj nie ma pół bloczku. Czemu?
Aha. Ja z jednej wykopałem ścianę tylko, a nie z dwóch.
<laughs> No to ładnie. Mm.
Najmniejszy pikuś. No tu też te bloczki będą ci potrzebne. Do ścian. To jest najgorsze.
No to tam pół biedy, bo przecież mam ten stone'a. Najważniejsze to są te schody. A co ja ci miałem wziąć? Eee, craftingi?
Schodki. Schodki, craftingi. Yy, I najlepiej jednego tego jakbyś przyniósł. Yy, Ender.
Ender?
Powinnaś tam mieć na tyle obsa.
A mamy oczko?
Jest oczko w alchemii.
A, to dobra.
Zdrowie.
No dziękuję, dziękuję. To był niespodziewany.
I pochodnie.
A kurwa.
Jak tam jesteś.
Pochodnie?
Tak, spać jeszcze. Dobra, idę do domciu. Spać.
A bo Blaze Road mam. A to, to kto chciał spać? Ktoś na pewno chciał spać.
No, znikł ktoś. Wszyscy.
A, dobra. No. E, a, bo ty poszedłeś nakopać ten, ten, znaczy zdobyć różdżki nasze.
Tak.
Piękne.
Dobra, tam biegałem będzie.
W netherze.
W netherze, no.
E, co my jeszcze chcemy? Chyba nic.
Chyba nic.
Mm. Tu masz jedno, tu masz drugie. I możesz gdzieś tu pyknąć tego, tego, o.
Schodki.
Daj mi, yy, rzuć przed siebie parę tych kamyczków.
Bo ja wszystko mam już w schodkach. <laughs>
To leć ze schodkami.
E, czyli tu.
Tylko pamiętaj... Ta. Tylko pamiętaj, że... No, siano, dobrze. Będzie taki kącik.
Ja tam już chyba mogę do samej góry lecieć.
Yy, tak.
No prawie do samej góry, ci powiem.
No to dotąd co zrobiłem. Więcej. Okej. Yy, a pochodni pewnie nie wziąłeś.
Nie?
To się później.
Ja tam pewnie ładnie ci śmignąłem, co nie?
No. Yy, wiesz, że... <gasps> Naprawdę?
Co? Ej, a mówiłem, że tam jest spawner, dobrze mówiłem.
Zarąbiście, jakby nam tylko na sody nie wchodził. Nie wchodzi, na szczęście. Wiesz o tym, że tu będziemy mieli spawner?
<laughs> A jeszcze mamy spawner basiek przecież znaleziony.
Zrobiony. No tak. Yy, nie Home X, Home Magazyn. Home Magazyn potrzebuję iść.
Czyli ja dobrze wtedy mówiłem, co ja tu kopałem, że ten, że chyba tu jest spawner, bo za dużo tych zombiaków.
No. Ale nie weszedł tam sprawdzić. Bał się.
Bo ja nie wiedziałem, gdzie on jest dokładnie.
To jest taki pochodni. Powrotem. Jakąś koncepcję się tam wymyśli na niego.
Znaczy w całej górze coś na pewno będzie, więc kurde no.
No. Spawner będzie zaadoptowany.
A to na pewno.
Co tu ciekawego? Nic.
No koksy tam były z tego, co ja widziałem.
Prawie nic. No. Teraz się pozbiera to.
A ja schody zrobiłem.
To dobrze, że za chwilę ci tam powiększę to. Tu oświetlę.
Znaczy ja muszę zmienić kilo w ogóle tak.
No i C po drugie.
Ogólnie. Bo ten jeden to ja mam jedwabny. Uważaj w ogóle, jak będziesz tu szedł, no. Czyli tutaj do góry i tak pójdzie, czyli to ten. Pięknie, cudnie.
No, fajnie, że tu spawner jest.
I na pewno chyba od niego nie zahaczamy.
Nie, nie zahaczam. Bo jak będziesz robił ścianę, to trzeba to wejście zostawić na razie.
No to ta.
Żeby go nie szukać.
Ten sufit trzeba będzie tam przeciągnąć. Bo ja nie wiem, jak on leci.
Jak ma... Robiłem to wejście.
Aha, bo to idzie do autu, to idzie do autu, to idzie do autu, to idzie do autu, to idzie do autu. Czyli tu.
No. E, ściana jeszcze, pamiętaj.
Ale tak, ja to sobie tak koncepcyjnie ustawiam już. A zostaw to na razie, bo ja się machnę z sufitem zaraz. Ja ci kiedyś tam polecę zaraz schodkami. <laughs> Tą ścianę to ja mogę później na szybko machnąć. No. Tak, tak.
A tu sufit już leci dobrze? Nie, nie leci dobrze.
Nigdzie nie leci dobrze. To jest pomyłka.
Ano. Faktycznie.
Twój szurkę jeszcze na dole chyba został.
A on, niech on tam co stoi, jak lubi.
<laughs> Niego trzeba zwinąć.
Bo tam masz te cegiełki.
Wiem, wziąłem sobie parę.
Tu, tu, tu.
Chyba dobrze wykonałem. Łopatką.
Chyba tak.
Za łopatkę nie jestem pewny. Wyrąbnięcie.
Nie powinniśmy mieć, bo schody dobrze lecą. Aha, na suficie.
Nie.
Myślałem, że ten, że na schodach.
Miałem zbyt dobrą łopatkę do tej pracy tutaj.
Nie, no co ty. <laughs>
Ja ledwo co dotykam i dirta nie ma. Dobra.
Albo raz sobie klikniesz, a tu trzy dirty znikają.
No. Dobra, w tym odcineczku by było na tyle. Na razie, do następnego.
Nała.